Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart.
Witajcie kochani, dziesiątego grudnia. Odzywam się do Was trochę później, dziś jest czwartek, godzina chyba dwunasta albo trzynasta. Ale niestety dzisiaj rano miałam sprawdzian, miałam kartkówkę, musiałam wcześniej wstać, naprawdę nie mogłam się w ogóle zwlec z łóżka, ale dałam radę. Julka teraz uczy się do kolokwium, które ma i w sumie jakoś tak na razie, wiecie, ten dzień jest taki bardzo chillowy, ale też y, musimy po prostu zostać jak na razie w domu. Może coś ciekawego się wydarzy, może później gdzieś pojedziemy. E, będziemy też robiły obiad, może ja tym razem go zrobię i Wam po prostu pokażę. E, taki będzie domowy trochę. Ja się cieszę, ponieważ już skończyłam lekcję. Dzisiaj wcześniej, ponieważ e, jakoś tak się udało. A ja dzisiaj już zrobiłam zdjęcie, nagrałam Insta Stories, domontowałam vloga wczorajszego, który dzisiaj będzie na kanale. Wy to widzicie oczywiście z opóźnieniem, ale tak sobie po prostu mówię. I dodatkowo zrobiłam miniaturkę, więc trochę wszystko mi to zeszło, ale już jestem ogarnięta, gotowa. Dzisiaj niestety pogoda jest straszna, codziennie Wam to mówię, ale naprawdę dzisiaj jest chyba najgorszy dzień, ponieważ jest tak pochmurnie, jest taka mgła, e, więc fajnie też trochę spędzić czasu w domu. Jeśli chodzi o dzień jutrzejszy, to chcemy pojechać w jedno miejsce, ale jeszcze nie wiemy, czy na sto procent, czy nam się uda. Miałyśmy też nagrać odcinek, ale Julka się teraz uczy, więc nie wiem, czy się dzisiaj wyrobimy. Jak nie, to po prostu zrobimy to jutro. Nie wiem, jak to się dzieje, że ten czas leci mi tak szybko. Już jest dziesiątego grudnia, jesteśmy jeszcze przed połową, ale za dwa dni już będzie taka totalna połowa vlogmasu. Niby czuję ten klimat, ale też tak wewnętrznie trochę nie dowierzam i to dzieje się tak szybko i jakoś tak nic więcej szczególnego. Ale cieszę się, że chociaż nagrywam dla Was te vlogmasy, widzicie, co się u mnie dzieje i będę miała taką pamiątkę, ale naprawdę jakbym miała tak szczerze się zastanowić, że wow, jest tak blisko do świąt, to trochę w to nie dowierzam i próbuję, tak wiecie, wprowadzać ten klimat, próbuję się, wiecie, nastrajać pozytywnie, świątecznie, ale jednak tak to jest dziwne do wytłumaczenia, wewnętrznie po prostu tego nie czuję. Dajcie mi koniecznie znać, to jest pytanie na dziś, czy wy czujecie klimat świąteczny, czy dowierzacie w to, że za kilka dni, za kilka tygodni święta? Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, jestem bardzo ciekawa, czy ktoś z Was właśnie czuje taki klimat świąteczny i coś tutaj zakryłam chyba na obiektywie ręką. Przez to wszystko wczoraj nie otworzyłam kalendarza adwentowego, więc robię to dzisiaj. Będę miała dwie czekoladki. Tutaj jakiś elfik i dziesiątka jest tu. I renifer, także uroczo.
Jak się rano obudziłam, zaczęłam czytać wasze D M-y. I na początku mm, ja robię tak, że po prostu jak widzę coś ciekawego, jak ktoś coś pisze, to wchodzę w tą wiadomość i zaczynam czytać, ale zaczęłam kilka wiadomości odczytywać i tam były jakieś powysyłane zdjęcia. Ja tak stwierdziłam, hmm, coś musi być nie tak, że tyle osób mi nagle wysyła coś. I zaczęłam to odczytywać i później były jakieś wiadomości, że Mela, e, jakaś tam, nie będę tutaj teraz mówić, jaka firma, e, wykorzystuje twoje TikToki do reklamy. I ja nie wiedziałam, co się dzieje. I później jakaś moja widzka, pozdrawiam wszystkich, którzy mi to napisali, bo naprawdę gdyby nie wy, to pewnie bym w ogóle się nie zwierzyła i bym nie dowiedziała się o tym. Ktoś mi wysłał filmik, jak jesteście po prostu na Snapchacie i wyświetla się reklama właśnie tej chińskiej, chyba bodajże chińskiej stronki, e, że są rabaty do minus siedemdziesiąt pięć procent i tam jest wklejony mój TikTok w stylizacjach, więc przyznam Wam, że naprawdę niemiłosiernie się wkurzyłam, e, ponieważ jest to niezgodne z prawem, żeby ktoś bez mojej zgody używał moich TikToków do reklamy, tym bardziej firma, więc już e, napisałam do osób, które mi w tym pomogą, mam nadzieję. I jakoś to załatwimy, ponieważ e, to jest strasznie dziwne, ponieważ wiecie, to nie jest na Instagramie, tylko to jest reklama, która jest jakby takim, powiedzmy, botem, jakby ciężko jest to zlokalizować, ciężko jest do kogoś napisać w tej sprawie. I w ogóle tam jest jakiś taki dźwięk e, wprowadzony polski, jakby jak z tłumacza trochę i to jest tak straszne mojego TikToka czy coś, to koniecznie, nie wiem, może da się gdzieś kliknąć zgłoś czy coś takiego, bo to na pewno nie jest prawdziwe. I ogólnie mam Snapchata, ale takiego nikomu nie podaję tego snapa, ponieważ to jest taki bardziej dla znajomych. I jeszcze ta reklama mi się nie wyświetliła, więc jestem bardzo ciekawa, czy na nią się natknę, czy nie, bo naprawdę bardzo się zszokowałam. Nie wiem, naprawdę koszmar. A moja stylizacja dzisiaj prezentuje się tak. Mam taki oto top z Bershki, bluzę z Nike'a z takimi dość szerokimi rękawami. Ona ma tutaj jeszcze takie wyszycie. Tutaj ma właśnie takie wyszycie Nike'a. Stwierdziłam, że właśnie wezmę sobie dzisiaj taką luźną stylizację, ponieważ ostatnio chodziłam w sukienkach, w spódnicach, a dzisiaj postawię na spodnie, ponieważ wzięłam kilka par, a jeszcze w żadnej nie chodziłam. I takie jeansy Mamfit, bardzo lubię ten kolor. Jeszcze prawie bym zapomniała, mam na sobie takie oto słodkie skarpetki, które dostałam na Mikołajki i one są z Oysho. Także taka luźna stylówka na dziś, szybko się ogarnęłam. My już po śniadaniu posprzątałyśmy, a później będę się zabierała za obiad, więc pewnie Wam to nagram. Wiem, że lubicie, jak pokazujemy Wam, jak coś tam gotujemy, ponieważ nawet się zapytałam, jaki odcinek dla Was nagrać, to sporo osób mi napisało, że z Julką mogłybyśmy nagrać jakieś wspólne gotowanie. W ósmym vlogmasie robiłyśmy z Julką cynamonki, więc możecie sobie wrzucić do tego vlogmasa, ponieważ wydaje mi się, że jest to jeden z moich ulubionych z tego roku, ponieważ E, takie śmieszne teksty w ogóle tam mówiłyśmy, tak rozmawiałyśmy i dodałam wam tak na luzie. Dzisiaj dziesiątego grudnia, zacznę może od Yves Rocher. I dzisiaj jest lakier do paznokci w takim różowym kolorze. Ja niestety nie skorzystam, ponieważ nie maluję paznokci. Tutaj e, N Y X. Niestety dzisiaj trochę rozdarłam kalendarz, ale jest to rozświetlacz. W sumie słabo, że ciągle te rzeczy się dość powtarzają, ponieważ był już rozświetlacz, ale trochę w innym kolorze. E, tak samo były dwa olejki już. Tutaj dziesiątka z Nuxa. Jest to balsam do twarzy. Nie wiem, zobaczę, piętnaście mililitrów. W sumie te pojemności są takie dość małe, ale jednak idealne, żeby coś sobie przetestować, zobaczyć. Dzisiaj w Lumen jest coś małego. Jest to jakiś taki krem, bardziej bym powiedziała, że o żelowej konsystencji. Dziesiątka z Kinder. I dzisiaj jest toffee i orzech. Kinder standardowo coś małego i jest to Kinder Country. Tutaj zdrowa żywność i jest jakiś batonik, ale fajnie. Daktyl, kakao, orzech laskowy i orzech ziemny. Sporo składników, fajne połączenie. Ja naprawdę lubię takie zdrowe batony, one mi smakują. I oto rzeczy z dzisiejszych kalendarzy adwentowych. Uważam, że dzień naprawdę spoko. Wydaje mi się, że moimi ulubieńcami są ten krem oraz batonik.
Kochani, zobaczcie na to, pada śnieg, ale kozacko. Tego się nie spodziewałam, no jest przepięknie. Ale się cieszę, później na pewno musimy wyjść na dwór, ale poczułam taki klimat.
Hej kochani, witajcie z kuchni. Zaczął padać śnieg, więc bardzo się cieszę. Zrobiłam takie szybkie Insta Stories. Zaraz wam dodam. Julka się jeszcze uczy, więc ja stwierdziłam, że zrobię obiad. Dzisiaj postawiłyśmy na rybę, ponieważ e, tak staramy się raz, dwa razy w tygodniu jeść i dla mnie będzie łosoś, dla Julki będzie dorsz. E, dorsz. Zrobiłyśmy go w takim sosie sojowym. E, muszę ustawić teraz piekarnik e, i będziemy piekły. W sumie ja będę piekła. Na razie niech się piekarnik nagrzeje. Ja mam tutaj papier do pieczenia. Dodatkowo jeszcze zawinę w folię aluminiową i dodam cytrynę.
Around the mistletoe.
Kroję cytrynę. Mamy jeszcze brokuł i chyba zrobimy ziemniaczki. Teraz tak się zastanawiam, czy mm, brać jeszcze do piekarnika. Jula? Ziemniaki po prostu ugotować, czy brać je do piekarnika?
On top of my list, only we
Julka tutaj zrobiła jakiś sos i się boję, że zaraz będę miała całą bluzę w tym sosie sojowym. Ja naprawdę tak uwielbiam, jak pada śnieg, serio. E, tutaj jest brokuł, muszę go jeszcze umyć. Jula, ale my chyba nie zjemy całego brokułu. Mhm, super.
play it safe. Gonna play it safe. It's Going down on Christmas Day.
Już mam całe spodnie mokre, ponieważ em, ja i obsługiwanie kranu to nie jest dobre połączenie.
Wanna have someone to hold.
E, teraz czas na rybę. Rozwaliło. No nie, no nie, co to ma być? Ej, dlaczego to się tak robi? Co?
W sensie ten jeden też jest zepsuty, bo tam przez przypadek mi nożyczki upadły i tak jakby to, nie wiem, co się stało i to się rozdziela jakby.
To co ja mam zrobić?
Albo po prostu to będzie podzielone i po prostu położysz rybę na...
For you, but now I got it.
Ryba powiedzmy gotowa, ale zaśnieżyło Warszawę. Tutaj mamy ziemniaczki, one są chyba takie czerwone. I w ogóle przyznam wam, że ta obieraczka do warzyw, jest ona z Ikei, przyznam wam, że naprawdę to jest chyba najlepsza obieraczka. Mogę się mylić, ale tą obieraczką ja większość rzeczy obieram i naprawdę jest super.
Try to tell you in every way, but now I can't tell. I'm not going away and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. I trying to tell
Tutaj mam brokuła, on powolutku będzie się gotował.
you, someone to hold.
Oh my gosh, to jest tylko śnieg, a to tak cieszy, ponieważ nie wiem, jakoś od kilku lat, jak byłam mniejsza, pamiętam to zawsze było tak, że była taka bardzo zima, śnieżna, były takie zaspy, czasami nawet nie dało się wyjechać z garażu. A teraz od kilku lat jest tak, że ta zima jest taka, wiecie, hmm, jest, bo jest. A jak już pada śnieg i jest tak biało, to aż uśmiech się pojawia na twarzy, więc ja się bardzo cieszę.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come to.
Obiad gotowy, Julka już jest, masz coś powiedzieć?
Wygląda bardzo smacznie i mam nadzieję, że taki też jest.
Tak, e, bardzo się starałam, nawet Juli tak ładnie położyłam na talerz, żeby nie było. Julka ma dorsza w sosie sojowym, a ja mam łososia, także w podobnym sosie. E, no i jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko smakuje.
And I play
Idziemy właśnie do sklepu i zobaczcie, jest śnieg, czas go dotknąć. Ale jest kozacki! Wow! Rzuciłam cię!
Uhu.
Trzy, cztery!
Mela, co ty odwalasz?
Trzy, dwa, jeden.
Nie we mnie. Mela, ty jesteś normalna.
Wyglądam jak kupa.
Nie wiem, kiedy ja ostatnio śnieg widziałam.
Naprawdę wyglądam tak źle, ale stwierdziłam, że muszę się ubrać tak ciepło, żebym tutaj nie zamarzła.
Ale jest ciepło w sumie.
Jest tak fajnie, jest tak przyjemnie, zobacz, jaki jest klimat! I w ogóle ten śnieg się tak lepi. Ja myślałam, że on jest taki, wiecie, beznadziejny.
No Mela, nie ma mrozu, więc logiczne, że się lepi, no.
Ojojoj, ojoj. Zobaczcie. Pamiętam, jak kiedyś jadłam śnieg. Ty też?
No, Mela była gotowa.
No naprawdę, jadłam kiedyś śnieg.
My favorite holiday. It means so much more than words can.
Wyszłyśmy ze sklepu, tam nie dało się za bardzo nagrywać, ponieważ było dość sporo ludzi, nie chciałam po prostu chodzić między ludźmi i nagrywać coś. Zrobiliśmy takie mini zakupy. Wszystko, co będzie nam potrzebne na jutrzejsze śniadanie, trochę na obiad, chociaż... A! Jezu! Na obiad mamy trochę różne plany, więc zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Czas zrobić bitwę na śnieżki.
Tak.
Dawno tego nie robiłam. O kurde, fail. No nie, ja i moje pranki. Trochę trawki!
Ale masz cela!
No.
Masz za karę.
Karma wraca. Moje buty. Jula! Wróciłyśmy z zakupów. Zobaczcie, jak Julka ma fajną taką ekotorbę na właśnie zakupy z Letterbaga. <laughs> I pokażemy wam, co kupiłyśmy. Znaczy w sumie ja wam pokażę. Oto nasze zakupy. No nie jest tego zbyt dużo, ale jednak trochę jest. Powiedz, co tutaj mamy?
Mamy tutaj sałatę z rukolą,
Miks, ponieważ chcemy zrobić na śniadanie. Mozzarella, serek wiejski, dwa jogurty takie, no w ogóle to jest bez cukru, to jest takie jakby przeciery z jogurtem naturalnym i to jest naprawdę smaczne, a akurat brakowało mi jakichś takich jogurtów.
mozzarella light, serek wiejski lekki. Mela to wymyśliła, nie wiem. A ja tego w ogóle... A, jeszcze skyr kupiłyśmy.
Um, smalczyk z fasoli, kiełki jarmużu też na jutro, pieczarki, ponieważ chcemy zrobić e, takie zapiekanki, takie kanapki, e, trzy bułki, Jed...
Jakie zuby.
<laughs> Jula! Dzisiaj zjemy chyba jedną, jutro będziemy miały na śniadanie jabłka. Miałyśmy największy problem z jabłkami, dlatego że my nie przepadamy za jabłkami, które są takie żółte w środku, więc wybrałyśmy takie, więc chyba są okej.
Ale chyba są okej.
Dwa kiwi złote dla Juli, bo ja nie miałam ochoty. Marchewka jedna, dlatego że Jula planuje zrobić makaron, a ja nie chcę, więc tylko jedna. Mm, awokado i szparagi, może nam się przydadzą do gofrów. A teraz zabieramy się za sprzątanie kuchni, ponieważ e, zrobił się...
Mm. Mela, to jest naprawdę logiczne myślenie, powiem ci. Jak można wstawić papier do, do zlewu?
Dziesiątka z kalendarza adwentowego dla widzów. Zestaw kosmetyków plus skarpety Banana Socks. A taki oto zestaw kosmetyków, różne tutaj są do pielęgnacji, nawet krem do rąk z I O S-a oraz takie skarpetki świąteczne. Wygrywa dzisiaj. Ten zestaw leci do Alicji z Poznania, także gratulacje. Kochani, żegnam się z Wami z tego samego miejsca co wczoraj, także oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję Wam za poświęcony czas. Buziaki. Pa, pa!